Gdyby tak zapytać, który z projektów kryptowalutowych jest najszybszy, najbardziej skalowalny, najszybciej się rozwija, no to pojawiłoby się co najmniej kilka różnych propozycji blockchainowych platform. Wśród nich jest jednak taka, która chwali się tym, że jest w stanie pobić przepustowość sieci Visa, a koszty transakcyjne to zaledwie ułamek centa. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii edukacyjnej C F D od A do Z, której partnerem jest Dom Maklerski X T B. I w tym odcinku weźmiemy pod lupę kolejny projekt kryptowalutowy, na który możemy uzyskać lewarowaną ekspozycję z wykorzystaniem instrumentów pochodnych, również spoza rynku krypto, no i których, w których możemy rozgrywać zarówno wzrosty, jak i spadki. Po Dogecoinie nadszedł czas na coś bardziej na poważnie, czyli projekt, który określa się nie tylko jako najszybszy blockchain, jaki istnieje, ale też jako najszybciej rozwijającą się platformę. Mowa oczywiście o projekcie Solana i jego natywnej kryptowalucie Sol. Solana to taka rozbudowana platforma blockchainowa stworzona przede wszystkim dla deweloperów, którzy chcą budować zdecentralizowane aplikacje i projekty projekty DeFi czy N F T, jednocześnie nie martwiąc się przy tym, tym, że mają ograniczoną skalowalność i tym, że będą musieli za tworzenie takich projektów płacić wysoką cenę, e, mierzoną oczywiście w prowizjach transakcyjnych, wysoką cenę, którą też użytkownicy tych zdecentralizowanych aplikacji w przyszłości będą musieli ponieść. Podobnie jak zresztą konkurencji Solana, e, tak jak B N B czy Avalanche, od połowy zeszłego roku jest kompatybilna z wirtualną maszyną Ethereum. No i to pozwala jej na uruchomienie w sieci Solany smart kontraktów zaprogramowanych w Solidity, stworzonych dla sieci Ethereum. Twórcy Solany chwalą się też, że jest to najszybsza publiczna sieć blockchain, bo maksymalna przepustowość Solany wynosi teoretycznie nawet do pięćdziesięciu tysięcy transakcji. Spotkałem się też z opiniami, że jest to nawet około sześćdziesięciu tysięcy na sekundę, czyli ponad dwukrotnie więcej niż sieć Wizy. A nowy blok transakcyjny w sieci pojawia się co czterysta milisekund, czyli co cztery dziesiąte sekundy. I oczywiście, jak to zwykle bywa, sporo w tym chwalenia się czymś, co nigdy nie miało miejsca, ale teoretycznie w jakichś tam ekstremalnie dobrych warunkach mogłoby się wydarzyć i trwać niewielką chwilę.
No bo w sierpniu Solana Labs przeprowadziła stres, stres test swojej sieci testowej, który uciągnął trzynaście tysięcy transakcji na sekundę. Całkiem imponująco, ale trzeba przyznać, że jest to trochę mniej niż pięćdziesiąt tysięcy, no i jeszcze mniej niż sześćdziesiąt tysięcy. Oczywiście w sieci głównej, która notabene istnieje od marca dwa tysiące dwudziestego roku, nigdy takich wartości nie było i raczej długo nie będzie potrzeby na to, aby pięćdziesiąt tysięcy transakcji na sekundę było przetwarzanych. Trzeba natomiast przyznać, że możliwości skalowania w sieci Solana są bardzo wysokie i bardzo imponujące. Projekt zawdzięcza to hybrydowemu algorytmowi konsensusu, który łączy, myślę, że znany wszystkim protokół, a w zasadzie algorytm Proof of Stake z tak zwanym Proof of History, który wykorzystywany jest tylko w Solanie. Nie będę teraz wchodził w szczegóły techniczne samego Proof of History, ale to właśnie ta hybrydowa struktura konsensusu pozwala na uzyskanie tak krótkiego czasu bloku i wysokiej przepustowości sieci bez korzystania z sidechainów, bez korzystania z rozwiązań drugiej warstwy, bez korzystania z łańcuchów pobocznych. Zatwierdzeniem transakcji w sieci Solany zajmują się węzły walidatorów, których obecnie jest prawie dwa tysiące. Jeżeli chodzi natomiast o same koszty transakcyjne, no to one są znacznie niższe niż jeden cent. Około jednej setnej centa teraz taki przeciętny koszt transakcji wynosi. I zawsze pokrywa się oczywiście te prowizje transakcyjne w natywnej kryptowalucie w sieci, czyli w Sol. Solana ma ograniczoną podaż, ona wynosi ponad pięćset jedenaście milionów jednostek, z czego aktualnie niecałe trzysta pięćdziesiąt cztery miliony jednostek znajdują się w obiegu rynkowym. I mimo że z technologicznego punktu widzenia Solana wydaje się bardzo konkurencyjna, no to nie obyło się bez problemów technicznych, chociażby z początku czerwca, która, mm, taki problem techniczny był związany z transakcjami offline i doprowadził do tego, że sieć Solany zatrzymała się na ponad cztery godziny, co na przykład byłoby czymś trudnym do wyobrażenia na przykład w przypadku Ethereum. No ale nie da się ukryć, że Solana jest znacznie młodszą i mniej dojrzałą siecią, która też rozwija się naprawdę w bardzo wysokim tempie. W sieci Solany działa kilkaset zdecentralizowanych aplikacji, natomiast większość z nich funkcjonuje również w innych sieciach, takich jak chociażby B N B czy w samym Ethereum. Aktualnie Solana znajduje się na dziewiątym miejscu pod względem kapitalizacji rynkowej, chociaż rok temu zajmowała nawet siódme miejsce w rankingu Market Capu. Wtedy wycena przekraczała siedemdziesiąt osiem miliardy, siedemdziesiąt osiem miliardów dolarów. Historyczny szczyt notowań Solany miał miejsce podczas drugiej fali zeszłorocznej hossy, jedenastego czerwca, kiedy Sol był wyceniany w okolicach nawet ponad dwustu sześćdziesięciu dolarów.
Co ciekawe, jeszcze na początku zeszłego roku, na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kurs Solany ledwo przekraczał dwa dolary. W tym momencie natomiast oscyluje lekko, no gdzieś w okolicach trzydziestu dolarów, co i tak jest imponujące, nawet po prawie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięcioprocentowym spadku od A T H, czyli od szczytu notowań. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości uzyskania ekspozycji na Solanę za pomocą instrumentów pochodnych, no to zacznę oczywiście standardowo od kontraktów terminowych. Korzystając z futuresów, do wyboru mamy no, dość szeroką ofertę kryptowalutowych giełd, mm, derywatów. Największe z nich to oczywiście Binance Futures i BitMEX. Na obydwu platformach znajdziemy kontrakty bez daty wygaśnięcia, czyli tak zwane kontrakty perpetualne. Na Binance Futures są one rozliczane w U S D T, czyli w Tetherze, w B U S D, czyli w Binance U S D albo w dolarze amerykańskim. Są trzy różne rodzaje tych futuresów. Natomiast na BitMEXie mamy futuresy na Solanę rozliczane w Tetherze albo w dolarze amerykańskim. Obie platformy dają nam możliwość wyboru poziomu dźwigni finansowej aż do poziomu pięćdziesiąt do jednego, czyli dwa procent depozytu zabezpieczającego. Jeżeli korzystamy z takich perpetualnych, czyli niewygasających kontraktów futures na giełdach krypto, no to musimy pamiętać o tym, że standardowo co osiem godzin pobierana jest opłata za utrzymanie pozycji, czyli tak zwane funding rate. Jedna strona trans-, jedna strona transakcji przekazuje tę opłatę drugiej, w zależności od tego, w którą stronę cena futuresa odbiega od aktualnej ceny na rynku spot, czyli mamy, czyli czy mamy bazę ujemną, czy bazę dodatnią. Natomiast jeżeli nie chcemy wchodzić w rynek krypto, a jednocześnie chcemy mieć ekspozycję na Solanę, no to pozostają nam kontrakty różnicowe, które znajdziemy w ofercie brokerów C F D z rozszerzonym dostępem do instrumentów opartych na krypto. W przypadku licencjonowanych brokerów mamy standardową dźwignię dwa do jednego, czyli pięćdziesiąt procent depozytu zabezpieczającego. Ona jest oczywiście narzucona przez europejskiego regulatora E S M A dla kontraktów na rynek kryptowalut, a jest to oczywiście spowodowane bardzo wysoką zmiennością tego rynku i tych instrumentów. Na platformie Xstation pięć również znajdziemy kontrakty na Solanę. Wartość jednego lota odpowiada jednem, jednej jednostce Sol, a najmniejszy wolumen pozycji to dwa loty. I taką przykładową pozycję otworzymy, angażując do tego depozyt zabezpieczający lekko powyżej stu pięćdziesięciu złotych. I podobnie jak w przypadku innych kontraktów na krypto, nie ma tutaj rolowań. Jest to kontrakt bezterminowy, czyli możemy utrzymywać pozycję dłużej niż trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Podobnie jak w przypadku na przykład kontraktu na X R P, czy na B N B, czy na Avalanche na przykład.
Oczywiście przy utrzymywaniu pozycji pomiędzy sesjami trzeba też się liczyć z ujemnymi punktami swapowymi. One są naliczane zarówno dla pozycji długiej, jak i dla pozycji krótkiej. Dla longów są one w tym momencie prawie czterokrotnie wyższe. Standardowo na plus kontraktów różnicowych można zaliczyć fakt, że są one bardziej intuicyjne w obsłudze, nie wymagają wchodzenia w kryptowaluty czy kupowania stablecoinów, bo wszystkie pozycje są rozliczane z poziomu platformy brokera, z naszego gotówkowego depozytu. Jeśli chodzi o tę dwukrotną dźwignię, no to oczywiście ona dla jednych będzie zaledwie dwukrotną dźwignią, a dla innych będzie taką w sam raz. Ma ona swoje plusy i minusy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, kontrakty C F D mogą być dobrym wejściem w rynek instrumentów pochodnych, na rynek krypto dla tych, którzy albo mają jednak dość zauważalną awersję do ryzyka, albo dla osób początkujących. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie interesujący i czegoś dowiedziałeś, dowiedziałaś się na temat Solany, no i na temat instrumentów pochodnych na ten konkretny instrument, na ten konkretny projekt, na tą konkretną kryptowalutę. Dzięki wielkie za obejrzenie. Łapka w górę, subskrybuj kanał FXMAG, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!